Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu jest nietypowy odcinek, tak samo jak wcześniej z tym Tigerem, ponieważ na ogół recenzuję głównie tylko Monstery. Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka z Tigerem, no to gdzieś tu, ewentualnie tutaj wyświetli Wam się karta oraz postaram się też dać linka do opisu, chociaż niczego nie obiecuję, bo czasem różnie to bywa z moją pamięcią, chociaż właśnie teraz sobie przypomniałem w ten sposób i pewnie właśnie teraz zapisuję sobie w notatniku, podczas gdy montuję ten film. Dobra, mniejsza z tym. Także co dzisiaj jest za odcinek i co dzisiaj będziemy robić? No jak już po miniaturce i po tytule się spodziewacie, będzie to recenzja energetyka od Buddy. Więc nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Przejdźmy do filmu. Także okej, zrecenzuję na sam pierw, albo po prostu opiszę samą puszkę, ponieważ no, trzeba przyznać, że bardzo ładny ma kolor, taki matowy, czarny mat. Ja oglądałem trochę ten odcinek i Budda coś tam mówił, że chodzi o kolor bardziej zbliżony do tego Veyrona i jeżeli ten Veyron ma faktycznie taki kolor jak ta puszka, bo na filmie aż tak tego nie było widać, ale jeżeli ten Veyron ma praktycznie ten sam kolor co ta puszka, to zmieniam zdanie i jednak ten mat bardzo fajnie siedzi, naprawdę, bo na filmie aż tak tego nie widać i po prostu dla mnie to się wydawało totalnie, kurde, dziwny kolor, ale jak ma zbliżony bardziej do tej puszki, no to jest fajny, chociaż moim zdaniem lepiej jakby został właśnie taki czarny metalik, coś w tym stylu, żeby tak się fajnie, ładnie mienił, no ale to nie jest mój samochód, więc no, po prostu nie mam nic do gadania, nie będę przeklinał. W każdym bądź razie puszka wygląda w ten oto sposób, chociaż pewnie już i tak wiecie, jak wygląda i pewnie już wiecie, jak smakuje, ale ja jeszcze nie wiem. Co tu piszę? Idea gives object personality. Mądre, mądre w sumie. Z tego co słyszałem, to te puszki też mają coś a la numer seryjny, coś w tym stylu, więc nie wiem. Nie wiem, będę musiał sobie odświeżyć ten odcinek, najwyżej wam wstawię jakieś różne rzeczy w napisy. W każdym bądź razie zastosowałem się do zaleceń Buddy i schłodziłem sobie energetyka przed filmem mniej więcej jakoś 10-15 minut. No i jest po prostu taki... Puszka jest zimna, napój będzie chłodny, po prostu. Więc bez zbędnego przedłużania otwórzmy puchę i zobaczmy, jak smakuje.
Uwielbiam ten dźwięk. Po zapachu to jest, kurde, nie wiem, ciężko. Po zapachu trochę leci takim cytrusem.
Nice.
No, trochę tak cytrynowo. Kurde, czy to będzie kolejny Aussie Lemonade? <laughs> On mi podjechał bardzo podobnie, co właśnie ten Tiger, o którym wspominałem wcześniej i wam się tutaj gdzieś wyświetliło ewentualnie w opisie film. Bardzo podobnie smakuje. No tak dosyć cytrusowo, więc nie wiem, no spróbujmy i zobaczmy, jak smakuje. Kurde. Na pewno tak dosyć orzeźwiająco smakuje. Znaczy smakuje, no wchodzi dosyć orzeźwiająco. Mniej czuć tego cytrusa w smaku. Nie, sorry. Ten cytrus, jak macie napój na podniebieniu, wiecie, ogólnie w jamie ustnej, tak? No to czuć tego po prostu cytrusa, a jak przełykacie, to nie wiem, ten cytrus tak jakby trochę słabnie, ale w dalszym ciągu jest to dobre. Kurde, nie wiem, co ja mam powiedzieć w ogóle, bo nie wiem, totalnie nie wiem. Dobry jest ten smak, ale po prostu chyba jestem kolejny raz w szoku, że kolejnego cytrusa testuję. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi, ale fajnie. Czuć cytrusa i czuć taki kwasek cytrynowy. Czuć też trochę zwykłej wody, tak? Takiej po prostu na przykład cisowianki, ale nie gazowanej. To nie jest żadna reklama cisowianki, tylko po prostu to mi wpadło na myśl.
Cisowianka.
Więc sam smak jest całkiem spoko. Taka lemoniada z wodą i nie wiem czym jeszcze. Lemoniada z wodą. <laughs> No, nie wiem, kurde. Lemoniada z wodą po prostu. No, co tu więcej mówić? To po prostu tak tutaj mi smakuje. High caffeine. A ja jeszcze kawy nie dopiłem, a ja piję energetyka. Kardiolog będzie dumny. <laughs> Kardiolog kardiologiem, ja potrzebuję psychiatry. W każdym bądź razie przetestuję jeszcze raz, w sensie wezmę ostatniego łyka i już dam ocenę. No, jest bardzo podobny do Aussie Lemonade, czy też do tego Tiger, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, czyli Mystery Tiger. No, czyli po prostu taki cytrus, tak? Cytrus. Aussie Lemonade właśnie ma tą jedną wadę, że podjeżdża fuseklem. Tiger, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, nie podjeżdża fuseklem i to też nie podjeżdża fuseklem, ale smakuje bardzo podobnie co ten Tiger Mystery. No, nie wiem czy 1 do 1, ale bardzo podobnie. Także będę oceniał tego energetyka jak pozostałe, czyli w skali od 0 do 10. I moja ostateczna ocena tego energetyka jest to 7 na 10. Tak, czemu 7 na 10? Ponieważ mam 7 minut nagrywania. Nie, tak naprawdę to tylko dlatego, że lubię cytrusy, smak mnie nie zaskoczył, ale jest po prostu dobrym smakiem. A, tak o. Jest po prostu dobrym smakiem. Kupiłbym go ponownie w sumie, bo Bo jest dobry, lubię cytrusy, Jezu. Nie wiem, co tu więcej mówić. Chyba tyle. W razie co, to wam wkleję w napisy, jak czegoś nie dopowiedziałem. No i nie wiem, no to chyba byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.